Na początku tego materiału opowiem Wam o pewnej różnicy, jaka jest między grami planszowymi a grami komputerowymi. Jak mamy czasami taką, wiecie, totalnie starą, staruteńką grę komputerową, którą dobrze zapamiętaliśmy i po jakimś czasie, czasami jest to błędna decyzja, zainstalujemy tę grę i nagle staramy się przywołać wszystkie fantastyczne, piękne wspomnienia i nagle patrzymy, że ta gra, o matko, ta gra kiedyś zupełnie inaczej wyglądała i ta gra mi się troszeczkę bardziej wtedy podobała niż teraz. A teraz, no oczywiście została grywalność, która pewnie jest dosyć podobna, chyba że my bardzo mocno żeśmy się zmienili, ale ten tytuł jest taki trochę inny i może lepiej zaszufladkować go w pewnym miejscu przeznaczonym na wspomnienia. Z grami planszowymi jest troszeczkę inaczej, ponieważ jak będziemy grali w starsze gry, a dzisiaj mamy taką grę w zanadrzu, jest to ostatnia recenzja, którą robię w tym roku i postanowiłem zrobić to z przytupem, ponieważ El Grande jest to gra, która ma 28 lat, tak circa about, została wydana w roku 1995, a to jest jej nowa wersja, nowa edycja, która pod koniec już tego roku została wydana w Polsce przez wydawnictwo Lucky Duck Games, które szczęśliwie przysłało mi tę grę do recenzji i teraz tę grę chciałbym Wam pokazać. Jest to gra, która tak kosztuje mniej więcej 150 zł w internecie, za taką cenę możemy sobie tę grę znaleźć i jest to tytuł, który jest leciwy, historyczny, area kontrolowy, jeśli lubimy takie rzeczy, i niesamowicie wredny, co nas oczywiście w trollu bardzo, bardzo mocno ujęło, ponieważ takie wredne gry lubimy. Jeśli chcecie grę, gdzie będziecie kontrolowali poszczególne obszary, a w międzyczasie będziecie mogli być totalnie wrednym, to El Grande jest to rzecz, na którą warto spojrzeć. Zapraszam na film. Na początku zobaczmy, czy ta gra przewidziana dla 2 do 5 graczy jest grą skomplikowaną, jeśli chodzi o lekturę zasad. I odpowiadając Wam na to przez siebie zadane pytanie, posiłkując się nie taką specjalnie skomplikowaną instrukcją i wieloma partiami, które mam za sobą, stwierdzam, że nie, ta gra nie jest trudna. Powiedziałbym nawet więcej, jest bardzo prosta. I może to jest jej siła. W samym pudełku znajdziecie planszę, która jest dwustronna, w zależności od tego, na jaką liczbę graczy będziecie się w tę grę bawili. I oczywiście mapa przedstawia Wam Hiszpanię, a Portugalia została zamieniona na taki wskaźnik. Do tego mamy dla wszystkich graczy od takie okrągłe elementy, które im się przydadzą. Wieżę, z której będą wypadali ludzie w odpowiednim momencie gry. A także ekologiczne podejście do tematu, gdyż wszystkie komponenty dla każdego z graczy, co znacząco przyspiesza rozgrywkę, zamknięte są w takich pudełkach, które musimy najpierw złożyć, poskładać i resztę wsadzamy sobie o tam. Jest jeszcze jedno pudełko na elementy ogólne.
I to tyle. Przygotować grę jest również dosyć łatwo, ale tutaj na chwilkę się zatrzymamy, ponieważ w tej wersji mamy dodatek do gry, a dokładnie nawet dwa dodatki. Jeden dodatek, który daje nam nieco więcej opcji w szukaniu akcji, to jest ten dodatek i jeszcze jeden dodatek, który będzie nieco ograniczał losowość w grze. Bardzo fajny bajer, ale my na początku przygotujemy grę standardowo, czyli teraz muszą na planszy znaleźć się król, od tego służy taka specjalna talia, gdzie o pyk Nawarra umieszczamy sobie króla, a teraz każdy z graczy, kiedy już umieścimy króla, będzie ciągnął sobie taki jeden element i na podstawie tego jednego dociągniętego elementu, i są to oczywiście znowu poszczególne regiony, każdy z graczy umieści sobie jednego pana na kucyku i dwóch bez kucyka. Tada! Zostało już wszystko rozłożone i poza tym gracze otrzymują jeszcze każdy taki krążek, który nam się przyda w trakcie gry, jeszcze będę Wam mówił, plus każdy z graczy otrzymuje taką talię, z której to talii będziemy zagrywali karty. Ważne tutaj jest to, że te karty zazwyczaj nie będą wracały nam na rękę, więc kiedy taką kartę zagrywamy, to w większości przypadków ta karta może nam już na rękę nie wrócić. Chociaż są opcje powrotu tych kart, ale rzadkie. No i tyle. Możemy zaczynać. Jak się pewnie idzie domyśleć, to grę tę wygra ten gracz, który będzie miał najwięcej punktów pod koniec gry, czyli po dziewiątej rundzie, ponieważ łącznie w grę będziemy grali 9 rund, ale tak jak widzicie, że po trzeciej, po szóstej i po dziewiątej będziemy sobie punktować i będziemy przesuwać się na pasku wokół planszy. Gracz, który będzie miał najwięcej punktów, zostanie oczywiście zwycięzcą. Teraz przejdźmy sobie do gry. W każdej rundzie będziemy musieli na początku zrobić pierwszą rzecz, mianowicie odkryć karty akcji. Więc to teraz robimy. No i już są odsłonięte. Następnie gracze mocno i intensywnie skupiają się na tym, co mają na ręku i teraz będą mogli sobie zagrać jedną kartę w tajemnicy przed innymi graczami. Numerek, który jest na karcie, im wyższy, tym spowoduje, że będziecie mieli wyższą inicjatywę, ale im numerek niższy spowoduje, że będziecie mogli sobie wziąć więcej takich ludzików do swojej puli. Wybór jest wasz. I pamiętajcie, że te karty nie wracają na rękę. Po odsłonięciu więc mamy taką sytuację. Gracz pomarańczowy jest pierwszy i zabiera sobie jednego mipelka i dalej względem naszej inicjatywy. I oczywiście jak widzicie, im później w tej inicjatywie jesteśmy, tym więcej ludzików sobie dobraliśmy. Ale to teraz jeszcze nie wszystko, bowiem gracz, który ma najwyższą inicjatywę, to on będzie mógł jako pierwszy wybrać sobie jedną z 5 odsłoniętych kart akcji. Im później jesteśmy, tym mniejszy wybór będziemy mieli. I wydaje mi się, że to jest mega siła gry pod tytułem El Grande, ponieważ gracz, który będzie jako pierwszy wybierał, może sobie wybrać różne karty i te karty będą miały różne akcje. Kolejne karty, które będziemy odsłaniali w kolejnych rundach, może będą miały podobne, może nie będą miały podobne akcje, będą inne, więc za każdym razem, zobaczcie, będziecie rozgrywali nieco inny set akcji, które będziecie mieli co rundę gry. To jest mega, to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. No i zobaczmy sobie teraz na naszej karcie. Na naszej karcie będziemy mieli akcję, którą możemy sobie wykonać i mamy możliwość dołożenia do odpowiedniego regionu, co Wam za chwilę pokażę, jak to się robi. Również możemy wykonać sobie najpierw to, najpierw to, Albo jak chcemy, po prostu żeby było nam wygodnie. Ale dwie rzeczy z naszej karty, czyli akcję i dołożenie, możemy wykonać. No i bardzo proszę, tura jest bardzo prosta, bo na przykład gracz pomarańczowy postanowił sobie zabrać tę kartę, przesuwa króla tutaj i tym samym blokując region, ponieważ do regionu z królem nie można nic dokładać, można dokładać tylko do regionów, które są wokół króla i postanowił sobie dołożyć o tutaj, bardzo proszę, dzięki czemu w tym momencie będzie miał dominację w tym regionie, kiedy dojdzie do punktacji. I tyle, koniec jego tury, prosta, łatwa, szybka i przyjemna, odkłada tę kartę i w kolejnym graczem, który będzie wykonywał swój ruch, będzie gracz fioletowy. Znowu wybiera kartę, robi akcję lub dokłada, lub dokłada, lub wybiera akcję, albo na przykład może tego nie robić, bo też są takie opcje. Zasadniczo bardzo prosty przebieg, który będzie polegał na umieszczaniu swoich jednostek na planszy, ale również będziemy tutaj próbowali zmienić sytuację innych graczy na planszy, żeby na przykład sobie poszli z tego regionu lub na przykład zablokować jakiś region i móc dokładać zupełnie gdzie indziej. Wredne to jest. Jeśli oczywiście ktoś chce, do Castillo też będzie mógł wrzucać swoje jednostki i one będą się liczyły dopiero przy punktacji. No i teraz nieco sobie przyspieszymy i zobaczymy, jak wygląda punktacja. Czyli więc teraz wszyscy gracze biorą w tajemnicy te oto dziwne rzeczy i wskazują region, gdzie będą chcieli, żeby trafiły ich jednostki, które do tej pory zbunkrowali w Castillo. Teraz opróżniamy Castillo i zobaczymy, co tu się stało. W Castillo mieliśmy trzech pomarańczowych i dwóch fioletowych. Teraz według tego, co mamy napisane na planszy, gracz, który miał najwięcej, dostanie 5 punktów, gracz drugi dostanie 3 punkty, a trzeci gracz, którego nie ma, dostałby normalnie 1 punkt. No i teraz gracz pomarańczowy może sobie umieścić swoich tutaj ziomków w jakimś regionie, na przykład tutaj, robiąc niespodziankę, ponieważ teraz w tym regionie będzie dominował, a gracz fioletowy umieści sobie na przykład, no nie mam pojęcia, tutaj, żeby zrobić na złość graczowi fioletowemu, więc super, każdy sobie zrobił na złość i teraz co? No i teraz sprawdzamy. Początkowo Galicję, kto w tym regionie dominuje, proszę, jest to gracz pomarańczowy. Dalej patrzymy sobie Nawarrę, patrzymy sobie poszczególne regiony i tam, gdzie po prostu jest więcej jednostek danego gracza, ten gracz otrzyma więcej punktów. Jeśli remisujemy, to dostajemy kolejną pulę punktów przewidzianą w regionie. I serio, to tyle. Tak właśnie będziemy grali nasze 9 rund, które będą się zmieniały jak w kalejdoskopie, ponieważ będzie zmieniała się sytuacja na planszy, król będzie sobie wędrował i co każdą rundę będą pojawiały się inne rozkazy, z których chętnie będziemy korzystali i co też jest bardzo ważne, będziemy musieli uważać, jakie karty na ręku nam jeszcze zostały, bo tak jak powiedziałem, no te karty ciężko wracają na rękę, dopiero kiedy odpalimy sobie jakąś akcję, a tak to jak już zagramy, no to na rękę już na przykład taka trzynasteczka może nam nie wrócić, a czasem warto to na koniec sobie zostawić, albo na początek, w zależności od tego, jaka jest sytuacja na planszy. Na koniec jak zwykle kilka słów podsumowania, tym razem o tej leciwej oto grze El Grande, która została wydana w roku 1995 I muszę przyznać, że przy okazji, kiedy zaczynałem na nowo interesować się planszówkami, no to nie była to gra, która znalazła się w mojej orbicie zainteresowań, nie mam pojęcia dlaczego, ale to pewnie nie była gra jakiejś, nie wiem, o elfach, smokach, tutaj fantasy, science fiction, nie była to karcianka, tak więc wtedy do mnie nie trafiła, ale po wielu, wielu, wielu latach, ta gra jest przecież starsza niż niektórzy widzowie tego kanału, to kiedy do mnie wreszcie dotarła, rozłożyłem sobie tę grę na planszę i muszę przyznać z absolutnym tutaj trzymaniem się za serce, że ta gra i tak by nie zwróciła mojej uwagi, gdyby gdzieś tam była rozłożona, ponieważ jest zaprojektowana od po prostu ładnie. Tutaj wszystko, znaczy wszystko, no część rzeczy została zmieniona tak, żeby dopasować ją nieco bardziej kolorystycznie, efekciarsko do naszych dzisiejszych czasów, ale to cały czas jest takie, okej, fajnie, ładnie wygląda, na stole oka nie kala i o to chodzi, bo tutaj najważniejszy jest sam gameplay. Słuchajcie, w tę grę idzie się bardzo prosto nauczyć grać. W tę grę możemy, poza tym, że się bardzo szybko w tę grę uczymy, mamy krótkie tury, co dla mnie też jest istotne. Możemy sobie w tę grę pewnie nie raz, ale dwa razy w ciągu wieczora zagrać, ponieważ jest to gra, która będzie powodowała, że o dobra, tutaj zlałem, ale teraz już mam taki super fantastyczny plan, no i teraz zleję was totalnie wszystkich. I to jest super w tym tytule. Naprawdę osoby wprowadzane do tej gry bardzo szybko łapały bakcyla, o co w tej grze chodzi, no bo ona jest banalna, masz region, masz w nim przeważać, no i właściwie tyle, co musisz zrobić. Co jakiś czas z Castillo wyskakujesz jak królik z kapelusza i po prostu robisz komuś zadymę, a w tak zwanym międzyczasie dobierasz sobie poszczególne karty i wprowadzasz te akcje w życie. I to jest też super, ale też i nie super w tej grze, że są te karty akcji, które są inne i troszeczkę inne akcje będą pojawiały się co turę, tak więc pula dostępnych akcji jest różna i w odpowiednim czasie pewne rzeczy się będą po prostu pojawiać. Natomiast ja bym chciał, żeby troszeczkę tych kart było więcej i żeby te akcje były nieco bardziej zróżnicowane, no bo po jakimś czasie, ok, będziemy wiedzieli, co w jakim stosie jest, no i tak może nie tyle będziemy czekać, no bo to też bez przesady, ale będziemy wiedzieć mniej więcej, czego moglibyśmy się spodziewać z danego stosu, no i oczywiście będziemy mieli kolosalną przewagę nad osobami, które do tej pory jeszcze w to wszystko nie grały. Ale tak czy inaczej El Grande myślę, że bardzo wielu nowoczesnym grom po prostu pokazuje, jak należy w prosty, niespecjalnie skomplikowany sposób zaprojektować grę, która ma już w środku dwa dodateczki i wszystko pięknie płynie i w dodatku cena około 150 zł teraz za tego rodzaju grę wydaje mi się, że jest nawet całkiem ok. To tyle ode mnie, a czy Wy graliście kiedyś, czy teraz w El Grande? Dajcie oczywiście znać i napiszcie, co o tej grze myślicie. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!